Istnieje pewien rodzaj obecności, którego nie buduje się makijażem, trendami mody ani gotowymi formułami. To coś, co rośnie w ciszy lat, dojrzewa z przeżytymi bólami i rozkwita w autentyczności kogoś, kto nie musi już nikomu niczego udowadniać. Carl Jung powiedział: stawanie się świadomym jest bolesnym procesem. I to właśnie ta podróż przez ból, przez straty i wewnętrzną odbudowę sprawia, że starsza kobieta jest postacią naturalnie pociągającą. Nie przez powierzchowne uwodzenie, ale przez głębię duszy. To, co czyni starszą kobietę tak magnetyczną, nie tkwi w tym, co ona ostentacyjnie pokazuje, ale w tym, co emanuje. A zaczyna się to od podstawowego nawyku samopoznania. Kobiety, które zwracają się do wewnątrz, które postanawiają poznać swoje lęki zamiast od nich uciekać, zaczynają promieniować rzadką jasnością. Nie muszą manipulować ani dopasowywać się do zewnętrznych oczekiwań, ponieważ nauczyły się, często w trudny sposób, że życie według społecznej maski to chorowanie własnej esencji. Jung nazwał to indywiduacją, procesem, przez który stajemy się tym, kim naprawdę jesteśmy. Kobieta, która podąża tą ścieżką, która obnaża się z iluzji i stawia czoła swojemu cieniowi, rozwija spokojną siłę, która przyciąga nie wyglądem, ale spójnością między tym, co myśli, czuje i wyraża. Innym nawykiem, który się wyróżnia, jest głębokie słuchanie. W odróżnieniu od młodości, która często mówi po to, by być słyszaną, kobieta, która przeszła przez życie, uczy się słuchać całym ciałem. Słucha poza słowami, dostrzega ciszę, czyta gesty. A to słuchanie nie jest bierne, to pełna obecność. To dar pielęgnowany przez życie, przez ból straty, przez radość macierzyństwa czy samotność trudnych wyborów. I to właśnie to słuchanie tworzy prawdziwe więzi, sprawiając, że inni czują się widziani, rozumiani. Ten magnetyzm to nie próżność, to ludzka więź w najczystszej formie. Ponadto istnieje nawyk autentyczności. Nie tej autentyczności z występów sprzedawanej w mediach społecznościowych, ale tej, która wynika z porzucenia strachu przed niezadowoleniem. Nieodparta starsza kobieta nie prosi o pozwolenie na istnienie. Nauczyła się mówić nie bez poczucia winy, wycofać się bez dramatu, postawić się z elegancją i stanowczością. Nie martwi się o to, by być akceptowaną, ale o to, by żyć zgodnie ze swoimi wartościami. To czyni ją osobą pełną, kimś, kto wzbudza szacunek i podziw, nawet nie mówiąc słowa. Wreszcie zmysłowość tej kobiety tkwi w wolności. Wolności zdobytej przez blizny, przez błędy, przez nowe początki.
To kobieta, która tańczy sama w kuchni, która podróżuje bez potrzeby towarzystwa, która czuje się komfortowo w swoim własnym ciele, nawet jeśli nie spełnia ono już narzuconych standardów. Jak powiedziałby Jung, życie niewypełnione jest chorobą duszy, a ta kobieta żyje. Dlatego jest nieodparta. Ta kobieta, która żyje w pełni, świadomie, nosi w sobie moc inspirowania bez wysiłku. A to prowadzi nas do kolejnego kluczowego nawyku – kultywowania wewnętrznej ciszy. W świecie nasyconym hałasem, płytkimi opiniami i nieustannymi bodźcami, ona wybiera ciszę jako formę mądrości. Nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, ale dlatego, że wie, iż są momenty, w których prawdziwa siła tkwi w obserwacji, w niereagowaniu, w zrozumieniu przed interwencją. Zna wartość czasu, pauzy, introspekcji. Jak powiedziałby Jung, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I ona się obudziła. Obudziła się dla siebie, dla swojej historii, dla tego, co naprawdę ważne. Ta cisza, kultywowana przez lata, staje się żyznym polem dla kolejnego potężnego nawyku – wyrafinowanej intuicji. Starsze kobiety, które przeszły przez straty, rozczarowania, odbudowy i reinwencje, rozwinęły wrażliwość przekraczającą intelekt. Czują otoczenie, wychwytują intencje, rozpoznają ludzkie wzorce z imponującą precyzją i nie muszą wyjaśniać tej wiedzy. One po prostu wiedzą. Intuicja, gdy jest zgrana z doświadczeniem i samopoznaniem, przekształca się w wewnętrzne latarnie. To czyni je naturalnymi liderkami, szanowanymi doradczyniami, strażniczkami niewidzialnego. To nie magia. To wcielona mądrość. Innym nawykiem, który zasługuje na uwagę, jest świadoma lekkość. Wbrew temu, co wielu myśli, dojrzałość nie czyni kobiety sztywną czy gorzką. Wręcz przeciwnie. Najbardziej nieodparte nauczyły się śmiać z siebie, nie traktować wszystkiego tak poważnie, wybierać bitwy z mądrością. Ta lekkość to nie naiwność, to osiągnięcie. To wynik wystarczającego cierpienia, by wiedzieć, że ciągły dramat to więzienie. Nie dają się łatwo zbić z tropu głupimi krytykami, nie angażują się w spory ego, nie gubią się w osądach. I to, paradoksalnie, czyni je bardziej wolnymi i bardziej podziwianymi. Kultywują także nawyk przekształcania bólu w piękno. Malują, piszą, pielęgnują rośliny, gotują z duszą, haftują historię w ciszy. Każdy gest niesie intencję, która pochodzi z wnętrza. Sztuka dojrzałości polega na transmutacji, a to jest możliwe tylko dlatego, że ta kobieta przestała uciekać od bólu. Uczyniła go sojusznikiem, portalem wzrostu. Jung nazwał to integracją cienia, procesem akceptacji tego, co było negowane, odrzucane lub tłumione i przekształcenia tego w twórczą moc.
Kobieta, która pogodziła się ze swoimi mrocznymi częściami, nosi w sobie piękno, które wykracza poza to, co widzialne, to piękno, które uzdrawia. I być może jeden z najbardziej wymagających, ale także najbardziej czarujących nawyków to kochanie bez posiadania. Nieodparta starsza kobieta nie kocha z braku ani z projekcji. Kocha z obecnością, ale bez więzienia. Nauczyła się, że prawdziwa miłość to przestrzeń, wolność, spotkanie między całościami. Nie próbuje zmieniać drugiego, nie wymaga kompletności, dzieli się. A ta forma miłości jest rewolucyjna, ponieważ rodzi się z wewnętrznej kompletności, z połączenia z własnym ja. Istnieje jeszcze inny, mało zbadany, ale głęboko ujawniający aspekt tego, co czyni tę starszą kobietę tak nieodpartą. Nie musi być widziana, by wiedzieć, że istnieje. To nawyk, który rozkwita z czasem, nawyk cichej obecności, która nie wymaga sceny ani potwierdzenia. W kontraście do potrzeby ciągłego potwierdzania, która przenika wiele faz młodości, ta kobieta znalazła solidną wewnętrzną podstawę, gdzie nie jest już zakładniczką opinii innych. A to nie oznacza obojętności, ale psychiczną autonomię. Jung podkreślał znaczenie nieżycia zgodnie z personą, maską społeczną, którą nosimy, by się podobać, ale zbliżania się do jaźni, rdzenia całości psychicznej. Ta kobieta, podążając tą ścieżką, stała się panią siebie. Posiada również nawyk selektywnej hojności. W odróżnieniu od altruizmu, który szuka aprobaty lub męczeństwa, jej hojność jest owocem wewnętrznego obfitości. Daje czas, słowa i gesty świadomie, nie oczekując braw. Ponieważ z czasem zrozumiała, że wszystko, co daje się z obowiązku, pustoszy, ale wszystko, co oferuje się w całości, przepełnia. Ta kobieta wie, że nie może nikogo uratować, ale może być obok, oświetlać ścieżki, dzielić ciszę. Jej hojność jest dojrzała, a nie zdziecinniała, nie potrzebuje, by ją za to lubiano. I, ironicznie, to oderwanie czyni ją jeszcze bardziej urzekającą. Inną fascynującą cechą jest nawyk zachowanej ciekawości. Nawet z dziesięcioleciami doświadczenia ta kobieta nie zamyka się w pewnikach. Czyta, studiuje, obserwuje, rozmawia z ludźmi z różnych pokoleń. Jej spojrzenie pozostaje żywe. Zachwyca się nowym, nie gardząc starym. To utrzymuje ją mentalnie bystrą, emocjonalnie otwartą i społecznie istotną.
W świecie, gdzie wielu krystalizuje się w opiniach, ona wciąż jest w ruchu. Nie dlatego, że wątpi w siebie, ale dlatego, że rozumie, iż mądrość to nie akumulacja odpowiedzi, lecz wyrafinowanie pytań. To, co sugerował Jung, twierdząc, że świadome starzenie się to nie stagnacja, lecz ekspansja świadomości. Ta kobieta kultywuje także niezwykle rzadki nawyk dobrze przeżywanej samotności. Nie mylmy z samotnością. Samotność to zdolność bycia w porządku ze sobą, cieszenia się własnym towarzystwem. To tam się zaopatruje, tam się ponownie łączy, tam się regeneruje. Wielu boi się tego stanu, ale ona zna go jako sojusznika. To w samotności pisze, reflektuje, marzy bez pośpiechu. To czyni ją mniej potrzebującą, bardziej całościową. Kobieta, która nie boi się być sama, paradoksalnie staje się najbardziej pożądanym towarzystwem, ponieważ nie wymaga, ona wybiera. Nie wysysa, ona dzieli się. I wreszcie jest blask, którego żadna młodość nie symuluje. Blask duszy w zgodzie ze swoją historią. Ta kobieta nie odrzuca swoich wad, nie wstydzi się potknięć, nie romantyzuje przeszłości. Akceptuje, integruje. Żyje bez wewnętrznych obciążeń. A to jest forma wolności, która przekłada się na piękno. Nie piękno doskonałości, ale piękno przeżytej prawdy. Być może najgłębszym z nawyków, który czyni tę kobietę nieodpartą, jest pojednanie z czasem. W społeczeństwie obsesyjnie skupionym na wiecznej młodości, gdzie zmarszczki są traktowane jak wady, a nie jak mapy istnienia, ta kobieta idzie pod prąd, akceptuje czas. Nie jako wroga do zwalczania, ale jako mistrza, który z precyzją kształtuje to, co istotne. Carl Jung powiedział, że druga połowa życia ma inny cel, już nie ekspansję, lecz internalizację. Kobieta, która to rozumie, przestaje próbować ożywić to, co minęło i zaczyna zbierać mądrość, którą oferuje tylko upływ czasu. Nie walczy z lustrem, rozmawia z nim. Ten nawyk honorowania czasu przekształca również jej sposób relacji ze światem. Nie ma pośpiechu. Uczy się czekać, obserwować rozkwit rzeczy w ich własnym rytmie. Dzięki temu rozwija poetyckie spojrzenie na rzeczywistość. Małe rzeczy nabierają znaczenia. Zapach kawy, poranne światło przenikające przez zasłonę, dobra rozmowa bez pośpiechu. Ta uważność na codzienność to nie naiwność, to wyrafinowana forma obecności.
I jest głęboko pociągająca, bo jest rzadka. Kto przebywa z tą kobietą, automatycznie zwalnia, jest wciągany w tu i teraz, zapraszany do obecności. Innym transformującym nawykiem jest porzucenie roli ofiary. Nieodparta starsza kobieta nie neguje, że została zraniona, że doznała niesprawiedliwości, że przeszła przez straty, ale wybrała nie krystalizować tych doświadczeń w tożsamość. Jest ocalała, tak, ale jest czymś więcej. Jest autorką własnej narracji. Przepisuje swoje rozdziały piórem odpowiedzialności, a nie tuszem lamentu. A ta aktywna postawa wobec życia przyciąga. Ponieważ w świecie, gdzie tylu zrzuca winę na innych, ona bierze sprawy w swoje ręce. Nie szuka winnych, szuka dróg. To czyni ją świetlistą, nawet w cieniu. Istnieje również nawyk jasnej wdzięczności, tej, która nie jest banałem, ale świadomym ćwiczeniem uznania. Ta kobieta nie romantyzuje cierpienia, ale wie, że przyniosło jej ono wewnętrzne zasoby, których żadne zewnętrzne osiągnięcie nie mogłoby dostarczyć. Dziękuję nie tylko za chwilę chwały, ale za ciemne noce, które nauczyły ją widzieć w mroku. Ta wdzięczność czyni ją bardziej ludzką, bardziej związaną z tajemnicą życia. I to właśnie to poczucie tajemnicy, że coś większego od niej samej prowadzi jej kroki, nadaje jej duchowy magnetyzm. Nie musi być religijna, by być świętą. Kroczy przez życie z szacunkiem. Na koniec nawyk, który być może łączy wszystkie inne. Zdolność odpuszczania. Porzucania tego, co już nie służy, bez urazy. Przyjaciół, ról, ubrań, pewników. Nauczyła się, że wszystko ma swój cykl i że jest piękno w godnym zamykaniu cykli. Ta lekkość, która pochodzi z oderwania, jest głęboko wyzwalająca. Dla niej i dla tych, którzy się do niej zbliżają. Ponieważ ona nie zatrzymuje, nie więzi, nie wymaga. Ona zaprasza. I to, bardziej niż jakakolwiek formuła uwodzenia, jest nieodparte. W tym punkcie drogi nie sposób zignorować wpływu, jaki wywiera ta kobieta, nawet nie potrzebując się afirmować. Jej obecność mówi przed słowami. Wokół niej unosi się aura pełni, zbudowana przez wszystkie te nawyki, których nie przyjęła z dnia na dzień, ale które były powoli rzeźbione, jak ktoś szlifujący surowy klejnot. Każdy gest, każdy wybór, każda cisza niesie gęstość, która jest możliwa tylko wtedy, gdy żyje się w sposób pełny. I być może właśnie to czyni ją tak pociągającą. Jest rzadka. Nie dlatego, że stara się być wyjątkowa, ale dlatego, że miała odwagę być dokładnie tym, kim jest. I tu wkracza jungowskie pojęcie całości. Jung wierzył, że ostatecznym celem życia psychicznego nie jest szczęście, lecz całość, integracja wielu aspektów bytu.
Nieodparta kobieta, o której mówimy, doszła do tego punktu nie dlatego, że wyeliminowała swoje konflikty, ale dlatego, że spojrzała im w twarz. Przyjęła swój cień, wybaczyła swoim dawnym wersjom i nauczyła się żyć z sprzecznościami, które są częścią bycia człowiekiem. Nie szuka już doskonałości, szuka pełni. A ta cicha i stanowcza pogoń czyni ją naturalnie magnetyczną. Piękno tej kobiety nie tkwi w tym, jak wygląda, ale w tym, co podtrzymuje. To piękno spójności. Żyje tym, w co wierzy, mówi z pewnością, milczy z mądrością. To wzbudza zaufanie. Rodzaj zaufania, którego nie można kupić, zaimprowizować, nauczyć. Można je tylko zdobyć przez lata konfrontacji z własną duszą. Kiedy wchodzi do pomieszczenia, nie rywalizuje. Ona po prostu jest. Jej obecność nie wymaga światła reflektorów, ponieważ sama stała się światłem. Ale być może najbardziej transformującym aspektem tej kobiety jest fakt, że nie pragnie już nikogo przekonywać. Żyje dla siebie, a nie dla innych. Jej nawyki nie są strategiami podboju, są wyborami życiowymi. To przełamuje logikę zwykłego uwodzenia, opartego na oczekiwaniach drugiego. Ona nie kształtuje się, by się podobać. Żyje swoją prawdą i to paradoksalnie przyciąga z dużo większą siłą niż jakakolwiek celowa próba uwodzenia. Nieodparta starsza kobieta nie ma formuły. Nie jest sumą wyćwiczonych postaw. Jest wynikiem głębokiego zanurzenia w sobie. To wcielona mądrość. To poezja czasu. To odwaga przeżycia wszystkiego, co przeżyła i wciąż zachowania otwartego serca. I dlatego nie musi być młoda, by być pożądaną. Musi tylko być całością. Zakończenie tego zanurzenia w duszę nieodpartej starszej kobiety jest w rzeczywistości zaproszeniem, wezwaniem do ponownego połączenia z esencją. Ponieważ to, co najpotężniejsze w tej postaci, to nie tylko to, kim się stała, ale to, kim nas inspiruje, byśmy się stali. W świecie obsesyjnie skupionym na szybkich formułach, na plastikowej młodości i wiecznym występowaniu, ta kobieta pojawia się jako antidotum. Przypomina nam, że prawdziwy urok tkwi w głębi, w przejściu, w przyjętym cieniu. I że najbardziej magnetyczne piękno nie tkwi na powierzchni, ale w ciszy kogoś, kto nie musi już niczego udowadniać, dlatego bez wysiłku przekształca otoczenie. Ponieważ reprezentuje coś, co zanika: emocjonalną prawdę, konsekwencje charakteru i odwagę bycia wrażliwym bez umniejszania się. Pokazuje nam, że można przejść przez życie z godnością, że blizny nie powinny być ukrywane, ale celebrowane. Każda linia na jej twarzy opowiada historię pokonania, miłości, straty, odbudowy. I ta twarz, daleka od standardów, jest tym, co prawdziwie urzeka. Bo jest prawdziwa.
Carl Jung powiedział, że życie naprawdę zaczyna się po czterdziestce, wszystko do tego czasu to tylko badania. I ta kobieta żyje tą prawdą. Nie tylko rozpoczęła swoje prawdziwe życie, wybiera je każdego dnia. Nie ukrywa się za rolami społecznymi, nie żyje, by dopasować się do szablonów. Jest świadoma wartości czasu i energii i dlatego ich nie marnuje. Ostrożnie wybiera słowa, relacje, bitwy. Jej mądrość nie pochodzi z książek, ale z życia przeżytego z obecnością i intensywnością. Nie jest ideą, jest doświadczeniem. I być może w tym punkcie nieuniknione jest spojrzenie w głąb siebie i zapytanie, ile z tych nawyków może być także naszymi? Ile razy rozpraszamy się poszukiwaniem aprobaty, zapominając o kultywowaniu tego, co naprawdę ważne? Ile razy unikamy konfrontacji z naszym cieniem, uciekając od bólu, który uczyniłby nas całością? Nieodparta starsza kobieta rzuca nam wyzwanie, z łagodnością, ale z stanowczością, byśmy stali się bardziej całościowi. Nie bardziej akceptowalni, bardziej prawdziwi. Więc niech ten scenariusz nie będzie tylko zewnętrzną kontemplacją, ale lustrem. Bo bycie nieodpartym w głębi duszy to nie kwestia wieku, lecz głębi. Nie chodzi o przyciąganie spojrzeń, ale o budzenie świadomości. Nie chodzi o podbijanie innych, ale o podbijanie siebie. I jeśli na to pozwolisz, zauważysz, że w każdym z nas tkwi ta kobieta w potencjale. Stanowcza, wolna, intuicyjna, pełna. Ona nie czeka, ona wybiera, ona żyje. Jest duszą, która się obudziła. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, jeśli odnalazłaś się w tej podróży lub przypomniałaś sobie kobietę, która reprezentuje tę esencję, nie pozostawiaj tego w ciszy. Subskrybuj kanał, aby śledzić więcej takich refleksji, gdzie zagłębiamy się w ludzką duszę w oparciu o psychologię Carla Junga i mądrości życia. I powiedz mi w komentarzach, który z tych nawyków najbardziej do ciebie przemówił. Albo podziel się historią kobiety, która cię inspiruje. Może to twoja matka, babcia, ciotka, a może ty sama. Twój głos może oświetlić drogę innym ludziom. Widzimy się w następnym filmie. Do tego czasu pamiętaj, prawdziwe piękno tkwi w duszy, która pozwoliła sobie żyć.